I ostatni element naszego programu gospodarczego, o którym chcę powiedzieć. Państwo, którzy się interesujecie polityką, a myślę, że tutaj są prawie wszyscy na tej sali, tylko tam te najmniejsze główki pewnie jeszcze nie są polityką zainteresowane. Państwo znacie moje poglądy. Ja jestem gorącym zwolennikiem prywatnej własności. Tak, fundamentem dobrobytu, fundamentem wolności jednostki, fundamentem bezpieczeństwa rodzin jest prywatna własność. Ale czy to jest dobrze, że siedemdziesiąt procent sektora bankowego w Polsce trafiło w ręce kapitału zagranicznego? Czy to jest dobrze? Czy to jest bezpieczne? Jakie były konsekwencje tej sytuacji w momencie, gdy wybuchł w dwa tysiące siódmym roku, dwa tysiące ósmym w Polsce kryzys gospodarczy? Okazało się, że te e, centrale bankowe nakazywały swoim spółkom, córkom w, w Polsce dawać kredyty nie polskim przedsiębiorcom, tylko dawać kredyty, jeżeli centrala była w Niemczech, to pieniądze szły na kredyty dla niemieckich przedsiębiorców. Jeżeli we Włoszech, to dla włoskich i tak dalej, i tak dalej. Jest sposób na to, żeby udomowić banki. Komisja Nadzoru Finansowego dysponuje odpowiednimi instrumentami. Wtedy, kiedy zagraniczny bank chce sprzedać swoją spółkę córkę, Komisja Nadzoru Finansowego może do-, wymusić, aby ta sprzedaż dokonywała się drogą rozproszonego akcjonariatu, aby to było sprzedawane poprzez giełdę, a udziałowcami byłyby wtedy tysiące, dziesiątki tysięcy, w przyszłości miliony Polaków. To jest droga, na, droga do osiągnięcia bezpieczeństwa gospodarczego. My możemy dużo rzeczy prywatyzować, w ogóle jestem gorącym zwolennikiem prywatyzacji, ale parę sektorów prywatnych powinno być pod polską kontrolą. Albo kontrolą państwową, mam na myśli przemysł, sektor energetyczny, albo pod kontrolą obywateli, przedsiębiorców, drobnych inwestorów. Tutaj chodzi o przemysł, o sektor bankowy.